Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy, co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączę się z narodem. Przejdziem Wisłę, przejdziem Wartę, będziem Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Jak Czarniecki do Poznania, po szwedzkim zaborze. Mm. Dla ojczyzny ratowanie, wrócim się przez morze. Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączę się z narodem. Już tam ojciec do swej Basi mówi zapłakany, słuchaj jeno nasi biją w, w tarabany. Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączę się z narodem.